Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde.
Dziewczyna z marzeń.
Dobra, odpalam program. No nie, no nie do wiary. Znowu? Ach. Ale jestem beznadziejny, nie uda mi się w życiu.
Na pewno ci się uda, Jeremy.
Dzięki za pocieszenie, ale jestem beznadziejny, naprawdę.
Jeremy, myślisz, że się polubimy w prawdziwym świecie? Wiesz, tak bardzo jak teraz.
Ta, jasne, a co?
Bo nie jestem pewna, czy chcę mieć beznadziejnego przyjaciela. Rozumiesz?
Aha, bardzo śmieszne.
Ruszaj się, Jeremy, bo znów się spóźnisz do szkoły.
O, to już tak późno, zaraz przyjdę od... Beznadziejny czy nie? Spróbuję jeszcze jednego.
Dobra, wszystko rozumiem. Na razie!
Ten twój rupieć waży chyba stonę.
To nie jest żaden rupieć. Moja rodzina ma to od kilkuset lat.
A kiedy to coś wreszcie odsłonisz?
Na koniec referatu. Zobaczysz, to będzie szał. Gwóźdź programu wart szóstki z plusem.
Czegoś takiego nie znalazłabyś w moim domu. Przede wszystkim ten twój dynks nie pasowałby do zasłon w salonie.
Ten twój dynks i ten twój rupieć, wiesz co? Uwielbiam to twoje bogate słownictwo.
<laughs>
Nie wiem jak ty, Tamiya, ale ja czuję świetny nowy temat.
Ja też. Dobra, kręcimy. Dawaj.
Drodzy uczniowie gimnazjum, witajcie! Mili i Tamiya z pierwszej klasy przedstawiają najświeższe wieści. Jeszcze tego nie wiecie, ale za waszymi plecami szykuje się coś dziwnego. Drodzy przyjaciele, to jest właśnie to! Wasze dzielne poszukiwaczki najświeższych wiadomości pokażą wam za chwilę, co się ukrywa za tą zasłoną.
Tamia, słuchaj, dlaczego filmujesz własne stopy? Hej, Tamia!
Przepraszam, trochę się przestraszyłam.
O nie, tak szybko dzwonek!
Czy wiesz, Jeremy, że większość ludzi sypia w nocy?
Testowałem nowy program do materializacji Aelity. Z tym ostatnim prawie mi się udało. Mało brakowało.
A co jej powiesz, jak ci się uda? Ty przecież nie umiesz rozmawiać z dziewczynami.
Z nią jest inaczej.
Ta, zupełnie inaczej.
Dzień dobry, dzieci. Zanim zaczniecie pierwszą lekcję, chciałbym wam przedstawić waszą nową koleżankę. Wejdź, Talio, twoi koledzy na pewno chcą cię poznać.
Dobra, no pokaż. Wyobraź sobie, że stoi przed tobą z krwi i kości. Co jej powiesz?
Ojej! O.
Bip, czas minął. Przydałoby ci się szkolenie z podrywu. Ojej, to jest... Nie mogę w to uwierzyć.
Masz rację, wygląda jak ona, ale czy to ona? Powinna nas rozpoznać, nie sądzisz?
Niekoniecznie, przecież mogła stracić pamięć podczas materializacji.
Pogadamy z nią, to jedyny sposób.
A jak to nie ona?
A? Ha. No chodź, patrz na mistrza przy robocie i ucz się.
Nie, nie, ojej.
Siemasz, Eli, znaczy Talia. Pomyśleliśmy, że wyglądasz znajomo. Czy my się nie znamy?
To najstarszy podryw świata.
A? Ej, a kto tu mówi, że chcecie poderwać? Chciałem tylko pogadać. A czy takie rzeczy jak wirtualny świat, kraby czy bzykające potwory coś ci mówią?
No tak, mówią mi, że chyba powinnam już pójść.
Czekaj chwilę, nie idź. Skąd przyjechałaś i gdzie masz rodziców?
Nie chce mi się gadać.
No i?
To nie ona.
Mówi tak, bo właśnie dostał kosza wszechczasów. Patrz na mistrza przy robocie i ucz się. Ale w sumie, jeśli to Aelita, to na pewno ma amnezję.
Czekaj chwilę, moment. Jeśli to naprawdę ona, znaczy na 100%, to nie ma jej teraz w Lyoko.
Sprawdzisz to później. Na razie mamy randkę z panią Meyer.
Ej, trzymajcie kciuki za mój referat. Aha. Dzięki za wsparcie.
Mamy tutaj proste równanie z dwiema niewiadomymi.
Muszę to sprawdzić natychmiast.
Ostatnio pokazałam wam, jak je rozwiązać.
Dłużej już nie wytrzymam.
Dobra, pójdziemy razem.
Teraz daję wam 5 minut.
Proszę pani! Przepraszam.
Tak? Co jest?
Przykro mi, ale muszę iść do pielęgniarki. Nie czuję się... Czuję się bardzo źle.
Tak, jasne, Jeremy, biegnij.
Ja go zaprowadzę, bo nigdy nic nie wiadomo.
Mamy połączenie.
Pospiesz się, bo Jim nas złapie.
Aelita, czy mnie słyszysz? Tutaj Jeremy, Aelita.
Nie odpowiada, bo może wpadła w pułapkę Ksany, w jakąś burzę lub w śnieg, tam cię nie usłyszy.
A jeśli ostatnie współrzędne, które wprowadziłem, były dobre?
Wiesz co, powinieneś się wreszcie wyspać.
Ot, to ona.
Naprawdę ci odbiło.
Jestem pewny, udało się, udało się, Talia to Aelita!
To oczywiście tylko rzut oka na kulturę mojego kraju. Pełne wyjaśnienie zabrałoby wiele godzin, a pewnie nie wytrzymalibyście ze mną aż tak długo. Na koniec referatu chcę wam pokazać coś, co jest w mojej rodzinie od wieków. To żywy symbol Japonii. Oto... O! Prześcieradło? Ksana.
Ej ty! Co tutaj robisz? He? Co to ma być za przebranie? He? Ej, coś z tobą nie tak? I gdzie masz głowę?
Może jakiś dzieciak ją zabrał?
Nie zapominaj też o kontaktach.
Ta, jeśli Ksana ją świsnął, nie liczmy na Aelitę. Nie możemy jej namierzyć w Lyoko.
Ot, nie możemy jej namierzyć w Lyoko, bo jej tam wcale nie ma!
Wybaczcie, ale nie mogę uwierzyć, że ta dziewczyna to Aelita.
A ja znam kogoś, kto strasznie chce uwierzyć.
Dzieci, proszę o chwilę uwagi. Kilku z waszych kolegów, a także nasz Jim, którego dobrze znacie, którego wiem, że szanujecie, zostali zaatakowani.
Nie przesadzajmy, co?
Atakującym był człowiek, jakiś człowiek ubrany w zbroję samuraja. <clears throat> Człowiek ten nadal tu grasuje. Policja będzie bardzo wdzięczna za wszelkie informacje w tej sprawie.
Nie możemy dłużej czekać.
Musimy iść do Lyoko, znaleźć Aelitę i dezaktywować wieżę.
Kiedy wreszcie dotrze do waszych zakutych łbów, że jeśli Ksana kontroluje samuraja, to samuraj będzie ścigał Talię. To ma sens, nieprawdaż, he? Bo Talia to Aelita.
Ojej, naprawdę się wściekł, co?
Przepraszam cię. Podobno to twoja zbroja.
Aelita, posłuchaj mnie, Ksana wypuścił nowego wirusa. Udało mu się w jakiś sposób ożywić zbroję samuraja. Jesteś jego największym wrogiem. Chce cię dopaść. Nie masz wyboru, musisz się koniecznie schować.
Jeśli to podryw, to jesteś bardziej oryginalny niż ten twój kolega.
Aelita, proszę, wysłuchaj mnie. To pewnie przez materializację cierpisz na amnezję. Przez szok straciłaś pamięć. Ale musisz mi zaufać, musisz, Aelita!
Zabieraj te łapy, nie ufam kolesiom bez piątej klepki.
Nie, Ksana! Nie dostaniesz jej! Nie pozwolę ci, słyszysz? Biegiem za mną! Szybko! Szybciej, Talia!
To nieprawda.
Ale ta cała samurajska zbroja należy do ciebie.
Właściwie to do rodziców.
I nie masz pojęcia, kto mógł ją ukraść.
Słuchaj, nie pomożemy tutaj Yumi. Trzeba złapać Jeremiego i biec do fabryki.
Odzywa się tylko jego poczta.
Jej, ale tu dziwnie.
Chodź za mną. No chodź. To jest Lyoko. Wirtualny świat, w którym żyłaś. Nic ci to nie przypomina?
A ten cały Ksana, o którym mówiłeś, też mieszka w tym samym świecie?
Tak. Ma nad nim pełną władzę.
Jeśli jest niebezpieczny, to czemu nie zniszczysz Lyoko?
Bo jesteś częścią... Bo byłaś częścią tego świata.
Jesteś zwariowany. Cała ta historia jest zwariowana. Wiesz, co myślę? Jeśli to wszystko jest takie niebezpieczne, to trzeba to zniszczyć.
Czy ty jesteś pewna?
Mhm.
Jeremy, stój!
Czy tobie kompletnie odbiło Einstein, a jeśli ona jest jeszcze w Lyoko?
Jej tam nie ma, mówię ci, patrz, jest tu, stoi dokładnie przed tobą.
Jeremy, wiem, że marzysz o tym, żeby zobaczyć Aelitę w rzeczywistości, ale proszę zejdź na ziemię, nie możesz być pewny. A co jeśli się mylisz?
Chcesz ryzykować zniszczeniem Aelity, żeby wykończyć Ksanę, co?
Musimy mieć pewność. Wyślij nas teraz do Lyoko.
A jak nie ma tam Aelity, to kto dezaktywuje wieżę?
Będziemy ryzykować.
A?
Kiedy ostatnio ją widziałem, była w górzystej okolicy. Transfer Ulrika. Transfer Oda. Skan Ulrika.
Skan Oda. Wirtualizacja. Widzicie tam coś?
Tak, Jeremy. Góry. Mnóstwo gór.
Zapuszczam skanowanie, żeby znaleźć wieżę aktywowaną przez Ksanę. Musisz to zrozumieć, Talia. Jak nie jesteś Aelitą, to musimy... Talia?
O rany, znaleźć tutaj kogoś to prawie tak jak znaleźć myśl w głowie Jima. Ulrik, widziałem Aelitę.
Gdzie?
W przebłysku wizji.
Aelita! O, cześć, Yumi. Co, wszystko w porządku?
Tak, skończyli mnie już przesłuchiwać. Właśnie widziałam Talię, zdaje się, że bardzo się śpieszyła do dyrektora.
O, niemożliwe, to straszne, okropne. Yumi, zabrałem Talię do fabryki.
Że co? Ona wszystko wyśpiewa gliną. Zaraz będę.
Ot, Ulrik! Wieża aktywowana przez Ksanę znajduje się 30 stopni na północ w Wielkim Lesie.
Bez Aelity na niewiele nam się to przyda.
Zobacz, kula ognia. Widziałem taką samą. Tam jest Aelita.
Jeremy, znaleźliśmy ją!
Ta kula blokuje komunikację z Aelitą.
To strażnik. Ten sam potwór, który więził Yumi.
Tak, Aelita ją uratowała, wmawiając kuli, że ma nie tego więźnia.
Ale tym razem to Aelita jest więźniem. Więc teraz możemy już tylko użyć siły.
Ha? Jest tu kto? Wiem, że tu jesteś, pokaż się!
Laserowa strzała! Jeremy, nic nie działa.
Tej maszyny nie da się pokonać!
Ach, to Ksana. Ksana musiał stworzyć program. Tak, to program. A jeżeli to program, powinienem chyba móc...
Ej, co tam mamroczesz? Wpadłeś na jakiś pomysł?
Może, ale dajcie mi kilka minut.
Dobra, mówisz masz. Mamy tu mnóstwo czasu.
Tak szybko? I pomyśleć, że to ja sknociłem, przyprowadzając do nas obcą. To znaczy, że samuraj nie gonił Tali, tylko gonił nas! Yumi! Jeszcze chwileczkę. Ojej.
No jak tam ten twój pomysł?
Gotowy? Odpalam.
Zrobiłeś klon Aelity? Cóż, osobiście jestem trochę sceptyczny, Jeremy.
Cierpliwości od.
Przynęta. Jeremy, jesteś boski.
Weźcie Aelitę do wieży. Musi się zregenerować. Udało się. Aelita odzyskała punkty życia.
O, znaleźliście mnie. A co ze strażnikiem?
Mówisz o tym tłustym ogniowym bąblu? <laughs> Nie będzie cię już napastował. Idziemy, Jeremy. Kierunek las.
Jeremy, jesteśmy.
Słuchajcie, lepiej się pośpieszcie. Nie mogę namierzyć Yumi. Boję się, że ma problemy z samurajem.
Nie ma czasu do stracenia. Chodźcie.
A przy okazji, są jakieś dobre wieści?
O tak, mnóstwo. Talia widziała, jak wbijałem kod windy. Teraz jest tu dyrektor i policja. A obok was są potwory. Dwa bloki. Uważajcie na ich lasery żelowe, albo gra skończona.
Bloki, fajnie! Moje ulubione potwory!
Laserowa strzała.
Tu był ten komputer. W nim jest ten Ksana. Nie wiem jak, ale on podobno chce zniszczyć całą ziemię.
Jeremy, jesteś nam winien wyjaśnienie.
Ot, zajmij się Aelitą, ja zostanę i będę was krył. Sam. No, prawie sam. Triangulacja! Uderzenie!
Twoja wieża, księżniczko.
Chodź z nami.
Przepraszam pana, ale moi przyjaciele są w niebezpieczeństwie i nie mogę ich zostawić. O nie, stać! Nie możecie! Puśćcie mnie!
Zawsze w ostatniej chwili. Teraz!
Aelita. Kod.
O nie!
Lyoko.
Powrót do przeszłości!
To jest Talia, wasza nowa koleżanka. Chodź, Talio, wszyscy chcą cię poznać.
Słyszałem, jak Sisi mówiła, że ona jest sierotą, dlatego nie chciała mówić o rodzicach.
Tak czy inaczej, jak jej się przyjrzeć, to widać, że ma inne oczy. Nos jest inny i tak samo włosy. Wcale nie są podobne. Jak mogliście pomyśleć, że to jest Aelita?
Powiedziałeś, że my myśleliśmy?
Tak mówił.
Chyba byliście ślepi, naprawdę.
Na koniec referatu chcę wam pokazać coś, co jest w mojej rodzinie od wieków. To żywy symbol Japonii. Proszę.
Ale odjazdowa. Chciałabym taką mieć w domu. Yumi to ma świetne imię.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska.